Marcin WRZOSEK, dzień dobry.
Cześć, witam.
Gratuluję w ogóle dobrego występu w sobotę i naprawdę pokonania Tomka Sarary.
Tak.
Kurczę, ale sędzia, sędzia chyba trochę za wcześnie przerwał.
Twardy był, kurde, ale jak już go trafiłem tym, jak go trafiłem tym latającym kolanem w pierwszej, to już myślałem, że, że to będzie koniec, ale wytrzymał, twardy, twardy był. To ja miałem problemy z wyjściem z parteru w pierwszej rundzie, miałem je w dosiadzie, ale jakby, no poradziłem sobie, wygrałem.
A czemu mówią, że debiutowałeś, jak ty, że debiutowałeś w ogóle i taki świetny debiut? A jaki to debiut?
No bo debiutowałem w K S W, tak? Po, po, po powrót mój, nie? Ja że oczywiście żartujemy sobie, gratulacje Jarek, świetnego występu i Tomek tak samo świetnej walki, bo obaj panowie dali świetną, świetny występ.
Oglądałeś z zapartym tchem, bo naprawdę jedna chyba z lepszych walk, jeśli chodzi o K S W.
Tak, bardzo fajna e, walka. E, mówię, no panowie braki tam e, jakieś tam parterowe czy coś nadrabiali e, charakterem i i chęcią do walki. E, bardzo mi się podobała w ogóle walka Iona Surdu z
Krystianem Bielskim.
Krystianem Bielskim, przepraszam Krystian, kurde, e, przepraszam go, bo znamy się i zapomniałem.
A ja byłem, byłem pewny, że jakoś Krystian wygra.
Zajebista walka, zajebista walka. Wiesz co, y, nie wiedziałem, kto wygra, sercem byłem za Ionem, bo trenowaliśmy razem i to jest mój ziomek. Yy, ale naprawdę Krystian się zajebiście pokazał, super boks, co mówię, no to co jakby jest jego niezmiennym jakby pierwiastkiem w jego walce, zajebiście boksuje, idzie do przodu, kurczę, naprawdę bije po dołach i to jest, nie jest chyba pierwszy zawodnik, ostatnio Piotra Walawskiego, zresztą też z którym trenowaliśmy w Łodzi tutaj, też go chyba czasem na korpus znokautował.
Sympatyczny chłopak.
Więc naprawdę te doły bije mocno, jest bardzo konsekwentny, nie odpuszcza po razie, tylko bije aż do skutku. Bardzo się podoba.
I on był, i on był w ogóle bliski przełamania Krystiana w pierwszej rundzie.
Tak, obaj zajebiście walczyli, mówię, no to była mega fajna walka do tego momentu i nie, nie spodziewałem się, jak i on dostał ten cios, to, to było widać, że życie z niego zeszło po prostu całe, no nie, już naprawdę to już była tylko formalność, jak leżał na ziemi, było widać, że nawet jakby no nie wiedział, co zrobić, tak, żeby odwrócić losy tego pojedynku.
Kto może pobić pięciosekundowy rekord w szybkości nokautu?
Oj, szybko to się nie wydarzy, bo tam to była piątka, bum.
A Marcin WRZOSEK jakby wrócił?
Yy,
Nie miałeś takiego stylu zaczynania?
może, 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 w, kiedyś trafiłem Krzysztofa Klaczka, taki prawie go skończyłem, ale wpadłem w niego i, i jakby udało mi się przetrwać, ale myślę, że szybko się to nie zdarzy. W ogóle niefortunne to, co zaczął
Damian Piwowarczyk?
Damian Piwowarczyk, profesor jego ksywę, przypomnieć, trzeba Dam, Damsyn, tak? Kopnął bez żadnego, bez żadnej wystawki, no to jest coś, co jakby bez przygotowania, dokładnie, zawsze chociaż trzeba w coś w powietrze wystrzelić ręką, żeby ten przeciwnik opuścił ręce, a on wystrzelił kopnięciem, załapał i trafił go bardzo celnie na szczękę, naprawdę momentalnie go odłączył i jeszcze uderzenie w matę i wyglądało to niebezpiecznie, a szczególnie, że naprawdę był wielkim underdogiem jego przeciwnik, którego nazwiska nie pamiętam, ciężko mi sobie przypomnieć.
Bez przygotowania, tak? Chnitko.
Chnitko. Dokładnie, pierwszy raz słyszałem o nim, więc nie, nie, nie przypominałbym sobie nawet, po prostu ciężko, bo nie zapamiętałem tego po prostu.
Wszyscy pierwszy raz słyszeliśmy. Marcin, e, żyjesz K S W? <laughs> Jeszcze.
Oglądam, oglądam K S W bardzo, Z bardzo miłą chęcią.
Ale mówię w tym sensie, że żyjesz, że nie jest to takie zwykłe oglądanie, ale gdzieś tam te emocje wracają.
Wiesz co, no, żyjemy tych zawodników z nami i, i to się zawsze wiąże z jakimiś tam emocjami. Ogólnie oglądam większość gal, które są w telewizji do wykupienia. Ostatnio Bellator leciał, jakiś czas, jeszcze P F L jakiś czas temu też, więc oglądam M M A czasami sobie jeszcze. <laughs> Co jest dziwne jak chuj, nie?
Ale Kama, jak Kamaru Usman dostał na głowę, to nie widziałeś, tak?
Nie, właśnie jeszcze muszę nadrobić, muszę nadrobić. Obejrzałem do walki Rockholda z, z Borrachinhą, ale w ogóle taka ciekawa historia.
On był też w kult, on był też w kultowym, e, kultowym programie The Ultimate Fighter.
Nie, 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 Leon Edwards nie był.
Jak? Nie, nie, ja mówię o Kamaru Usmanie. On wygrał.
Tak, Kamaru Usman był, ale Leon Edwards walczył w ogóle z moim kolegą Damianem Złotyńskim, pozdrawiam Damian, jak jeszcze mieszkałem w Anglii, Damian z nim walczył i yy, naprawdę fajną, mocną walkę dał mój kolega z, z Leonem, ale już wtedy było widać, że to jest materiał na mistrza. Gość ma dziewiętnaście lat i naprawdę no, pokonał mojego, mojego kolegę yy, bodajże przed czasem. Teraz na pewno Damian na pewno mu kamień z serca spadł. Kurwa, gość został mistrzem U F C, no to nie, nie ma wiochy, no nie?
Nie, nie, no to jest wiadomo, nobilituje też walczących wcześniej, nie ma, nie ma tutaj przypadku, tak, że, że taki facet gdzieś tam wszedł.
Oczywiście, oczywiście, było naprawdę me mega, mega fajne.
A, a jak wygląda twój boks? Tak jak Usyka i, i Joshua, czy, czy...
Wiesz co, raczej nie, raczej żadnego z zawodników na tej karcie tak nie wygląda. Mam nadzieję, że mojego przeciwnika tym bardziej tak nie wygląda. E, przygotowałem się solidnie, e, dużo skupiłem się na tym boksie. E, trochę przeplatałem go też e, treningami M M A, bo kurde, no, no to jest coś, co kocham, tak? I, i po prostu lubię to robić. Oczywiście trochę zardzewiałem i naprawdę już w tym M M A, tak jak wszystko jakby było wcześniej odruchowe, no to teraz miałem drugą walkę praktycznie K jeden. Najpierw walczyłem w K jeden, teraz będę walczył w boksie. Bardziej skupiłem się na tej stójce i, i trochę ten, ten dryk jest y, zardzewiały, ale to jest kwestia dwóch, trzech tygodni i, i będę fresh.
A w przyszłości widzisz na przykład, e, widzisz...
Tam zasłania kurwa ten rosyjski, rosyjski agent, rosyjski agent.
Panie doktorze, panie doktorze, panie doktorze!
Agent.
E, cześć.
Tomaszow, Tomasow.
Russian Zombie.
Je, je, je. Sergiej, Sergiej, Sergiej.
Szanuję, Russian Zombie, szanuję.
Tomaso.
Petersburga.
To tam, gdzie y, te zdjęcia robiłeś?
To te...
A, nie, to przepraszam.
E, w, u ciebie w kraju.
A, to przepraszam. <laughs> Żartujemy, oczywiście żartuję.
Oczywiście, oczywiście, rosyjski, rosyjski ślad nam się tu pojawił.
Eee, żartuję, ale ci wyjebie, ci wypierdolę.
Ale tak męskiego koloru dawno nie widziałem.
A, a ty tak pedalskiego outfitu i...
Proszę pana, ja na N F Z przyjmuję.
Fizelina.
Proszę pana, proszę się zarejestrować.
A, to wy, a wy jesteście homofobami z tym twoim kolegą, zapomniałem, przepraszam.
Tak, tak, homofobami.
No, to przepraszam.
Co to znaczy?
Czyli ogólnie
Stykacie się pitolkami, to to znaczy. <laughs> Tak. To był...
jest wesoło tutaj, jak zawsze na konferencji.
E...
Teraz tak, e, zapytam ciebie o...
Zakontraktowana w klatce dla chomika i różowe stroje.
Prawdziwy, prawdziwy mężczyzna nie boi się różu.
No to dlaczego ty się...
Ktoś zaraz oberwie mikrofonem.
Ty się boisz? Boisz się mnie, kurwa, w tym różu.
No trochę tak, ja niebieski, niebieski, niebieski.
Boisz się mnie w tym różu.
No dobra, no dobra, mamy to, mamy to, mamy to.
Strasznie pyskaci są, są z tym jego kurwa kuzynem.
Mamy to, yy, Fame.
<laughs> Dobra, kontynuujemy, kontynuujmy.
Dobra, nie zwracajmy uwagi na nich. Nie ma, nie ma w ogóle o czym mówić. E, Marcin, Jak się jawi Sarius jako przeciwnik w ogóle? Bo tak, niezłe zasięgi. Ja sobie oglądałem ostatnio materiały filmowe, jak trenuje, jak się rusza i powiedziałbym, że nie jest to taki typowy freak fighter, jednak, jednak będzie to wyzwanie. On podkreśla, że jesteś zawodowcem, ale widzę, że tam jest błysk wokół.
O, oczywiście on przychodzi walczyć, tak? I tutaj, jeżeli ktoś myśli, że ja wejdę do tej klatki, trafię go raz, padnie, to jest w błędzie. To jest gość, który kurwa przygotowuje się solidnie i będzie w tej klat-, w tym ringu, przepraszam, bo walka się odbywa w ringu, będzie w tym ringu po to, żeby tą walkę wygrać. Ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby nie pozwolić mu na to. Nie dam mu momentu, żeby złapał oddech, przemyślał e, strategię, ponieważ nie, nie jest zawodnikiem, który jest w treningu cały czas. On dopiero w tym treningu był przez jakiś czas, jak miał walczyć z kimś innym, bo teraz wrócił. On będzie musiał się zastanowić, ja mu tego momentu nie dam.
Jawić się to jako trudniejszy rywal niż na przykład Kasjusz, e, niż inni?
Nie, wydaje mi się, że będzie... Nie chcę mu tutaj odejmować i tak naprawdę ujmować i okaże się tak naprawdę w piątek, nie chcę tutaj rzucać jakichś buńczucznych yy, deklaracji, ale wydaje mi się, że na papierze jest słabszym przeciwnikiem niż Kasjusz. Ale to wszystko się okaże, naprawdę nie chcę tutaj mu na papierze, tak mi się wydaje. Ma mniejsze doświadczenie przede wszystkim i yy, mniejsze doświadczenie, bo ma chyba nawet mniej amatorskiej walki, mniej, na mniejszym poziomie walczył w tym boksie amatorskim niż Kasjusz.
O ile się nie mylę, to go przygotowuje Mateusz yy, Białas, yy, kickboxer.
Białas? I Marcin Siwy.
A Marcin Siwy to już rasowy pięściarz, wiemy, bo... A zresztą ma walczyć niedługo Marcin yy, Siwy z yy, Kamilem Sokołowskim.
Nie wiem, ale jak walczył z Bodziochem, to mu kibicowałem.
Tak?
Tak.
A teraz będzie po drugiej stronie narożnika.
Spokojnie, o ile nie będzie w klatce, w ringu walczył ze mną, to wszystko jest okej.
Ale podjąłbyś pewnie i takie wyzwanie.
W boksie wąt, w boksie, wiadomo, za odpowiednie pieniądze wyszedłbym, dostać knockout i, i spać, tak, ale, ale raczej nie, raczej nie szykuje się nasza walka, absolutnie. Mnie przygotowuje Mariusz Radziszewski, e, e, mój e, miał pięściarskie doświadczenie oczywiście, e, więc, więc naprawdę, naprawdę fajne, fajne przygotowanie też dołączył do nas, robiłem oczywiście z chłopakami od nas, e, bardzo mocnych, e, bardzo mocne rundy, wysokich chłopaków sobie wziąłem, zresztą wrzuciłem zdjęcie, tam wszyscy powyżej dwa metry, jeden zresztą, nie, nie było nikogo akurat, no mówię, no wziąłem sobie takich chłopaków, którzy boksują amatorsko, yy, będą reprezentować podobny poziom, tak?
Który ma, miał pięściarskie doświadczenie. Od Kamila Jenela kogoś brałeś?
Robiłem wywiad z Mariuszem Wachem, tak? I mówię, gdybym wziął kogoś pokroju Mariusza Wacha, to przyniósłby odwrotny efekt, tak? To nie jest ten kaliber według mnie yy, po prostu poziomów, tak? I wydaje mi się, że ci chłopacy, którzy boksowali ze mną, jeden wyglądał jak Tyson Fury, pozdrawiam Tysona, Tyson Fury.
Nie, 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 nie przesadzaj, kiedyś Bruce Lee walczył e, z Wiltem Szczudło Chamberlainem.
To nie był, to nie była walka.
No, no ale wiesz, tam film, no dobra, ale wiesz, gdzieś tam na pewno musieli.
To był film, to było w filmie, wiesz? Yy, to będzie prawdziwe, yy, co ci powiem? W piątek to będzie prawdziwa walka.
Yy, jeszcze jedną rzecz chciałem dodać, właśnie też ostatnio, yy, do niedawna dołączył do nas do klubu Kajmano, który walczył na Prime.
Tak, wiem.
Ba- y, Ostatnie chyba pięć albo sześć rund y, zrobiłem sobie z nim y, podobne warunki, bardziej umieśniony, silniejszy wydaje mi się y, cios zdecydowanie od mojego przeciwnika, ponieważ jednak ta muskulatura ma z czego pierdolnąć i, i myślę, że właśnie bardzo fajne rundy zrobiliśmy, dużo mi to też da jakby przed samą walką.
I dobrze boksuje. A muzyki słuchałeś Sariusa, czy tak w ogóle tą twórczość muzyczną?
Tak, mówię, trzy cztery piosenki Sariusa lubię, a moja ulubiona piosenka to featuring z Rogalem D D L, Nice Highs. Słucham jej bardzo często, nawet w tych przygotowaniach. No i oczywiście kawałek, który był ba- tłem do zapowiedzi. Yy, oni mają problem, nie wiem, oni znowu mają problem, tak idzie, nie pamiętam jak się nazywa, jak się nazywa ten kawałek.
Jest, jest. Nie pamię- też nie pamiętam tego.
Napiszcie w komentarzach.
Dobra, piszcie w komentarzach i e, nie proście, nie proście o napisy też do wywiadu, bo Marcin dzisiaj ma, dysponuje świetną dykcją.
Nie proście, staram się dla was, moi kochani. Yy, zastanawiam się tylko, czemu Fame M M A nie zrobiło ze mną żadnego kontentu poza, yy, poza konferencjami, tak? Jestem obrażony.
O skurczybyki.
Jestem obrażony. Nawet poza tym nie byłem w trailerze.
No nie, no nie mogą tak po...
Jestem bardzo, bardzo zły. Tak naprawdę to w chuju.
Bardzo, bardzo zły.
Tak naprawdę mam to w chuju.
Marcin,
Showtime będzie w piątek. Kupujcie pay-per-view z mojego linku.
kto jest najlepszym pięściarzem wśród zawodników M M A w ogóle na świecie?
Marcin Wrzosek.
Dziękuję. Nie mam słów.
Nie, a tak naprawdę to wydaje mi się, że Conor McGregor.